Tutaj sobie może stać i podchodzi ziomek, se zabiera i jedzie. No, jedzie przez całą halę, a potem z tyłu jeszcze mają plac ogólnie, co se jeżdżą. Więc jakby zobaczymy, jak to będzie. Pierwsza jazda odhaczona. Jak Ci się podoba jazda McLarenem?
Spoko jest, no.
Tak?
Tak.
To tyle, co masz do powiedzenia?
No po przeglądzie go załaduję na dziurę.
<laughs> No tak, bo jeszcze póki przeglądu nie przeszedł, to lepiej go nie ładować na dziurę. Ale jak teraz przejdzie przegląd ogólnie, to od razu w palnik dostanie. Ciekawe, jak to się zbiera w ogóle. Zobaczymy.
A co mówiłeś?
Nic, tylko o tym, że byliśmy na feriach, akumulator rozłączyli.
Ale że to reperowane było, on powiedział, że nalepki coś tam.
Nie, nie, żeby nalepić tą nalepkę. McLaren przeszedł i nie przeszedł przeglądu. Nie wiem w sumie, jak to nazwać. Mamy mały wyciek oleju na dole.
Jedzie tam coś?
Nie, tutaj nie. Mamy mały wyciek oleju na dole. Musimy ściągnąć starą winietę, bo to też się przyczepiają w Szwajcarii. Kontrolkę od airbagu. On powiedział, żeby usunąć.
Poczekaj.
Co?
Za przegląd nie zapłaciliśmy.
To więc tak. Olej, winieta, poduszka. Olej, winieta, poduszka. Olej, winieta, poduszka. A i nalepka z lewej strony z numerem VIN i z wagą samochodu. Więc to są cztery rzeczy, które trzeba zrobić w McLarenie, żeby już w 100% dali nam spokój ze wszystkim, ale ogólnie rzecz biorąc możemy nim jeździć i mamy 14 dni na uzupełnienie błędów.
Taki pas.
Także jedziemy na warsztat.